Cześć, z tej strony Dawid Kotrys i witam Cię w kolejnym odcinku mojego wideowloga. I ten odcinek będzie specjalny. Specjalny, ponieważ nagrywam go w kapturze. Nie no, oczywiście, żartuję. Nagrywam go w kapturze, ponieważ odcięli mi dzisiaj wodę. Ehm, tak wczoraj się zapowiadali, że tylko rano nie będzie wody. Jest godzina trzynasta, wody dalej nie ma, więc nie byłem w stanie umyć sobie włosów, więc moja fryzura wygląda to, to, totalnie źle, dlatego ten kaptur. Ale odcinek tak czy tak będzie specjalny, ponieważ planuję pewną zmianę w swoim życiu, o której już troszeczkę wspominałem trochę, trochę wcześniej. Mianowicie mamy dzisiaj czwartek, a ja w niedzielę wylatuję na czterdzieści pięć dni do Indii z moim bardzo dobrym przyjacielem Marcinem Godlewskim, gdzie będziemy eksplorować e, kulturę Indii, będziemy sprawdzali, w jaki sposób się tam żyje, jak się tam stamtąd pracuje zdalnie. Generalnie podróż, będziemy podróżowali po całych Indiach. No i łącz, połączyłem to również z moją wyprowadzką, ponieważ, jak też wcześniej wspominałem, po Indiach mam zamiar przeprowadzić się do Warszawy, więc nie miało, nie było sensu trzymać tego mieszkania troszeczkę, trochę dłużej, więc około dwa i pół miesiąca temu się tutaj wprowadziłem do małej kawalerki w Cieszynie, gdzie dosłownie żyłem przez dwa i pół miesiąca na dwudziestu paru metrach. Żyło mi się tu bardzo fajnie, natomiast pora iść dalej i znaleźć sobie coś innego, tym razem już w Warszawie po wyprowadzce z Indii. Więc w tym materiale wideo chciałem pokazać Ci, w jaki sposób żyłem przez ostatnie dwa i pół miesiąca, co mam zamiar wziąć do Indii i jaki w ogóle jest plan na kolejne czterdzieści pięć dni podróży. Więc oglądajcie. Ok, więc zaczynamy od wejścia, tak to wygląda i od razu w wejściu mamy kuchnię. Bardzo Was przepraszam za ten, za ten bałagan oraz niepozmywane naczynia, ale tak jak mówiłem, od dzisiaj odcięli mi wodę tymczasowo. I teraz tak, tak wygląda wejście już um, ze strony korytarza. Tutaj mamy centrum dowodzenia, tutaj miałem swoje biuro, tutaj pracowałem. Wszystkie rzeczy praktycznie już są spakowane w kilka pudeł i oczywiście jedną walizkę, gdzie mamy też pościel, kołdrę i poduszkę, więc trochę to też zajmuje miejsca. Więc jak widzisz, nie ma tego aż tak dużo. I tak naprawdę tutaj jest, to było całe, to jest całe moje mieszkanie. Całe moje mieszkanie, bardzo niewielkie. Fajnie się żyło, ale tak jak mówiłem już wcześniej, pora iść dalej. A jeżeli chodzi o wyprawę do Indii, to tutaj mam przygotowany zestaw, który mam zamiar wziąć ze sobą. Przede wszystkim ciuchy. E, poszedłem w ogóle za radą też Marcina Godlewskiego, ponieważ miałem plan wziąć plecak i jakąś większą walizkę, jakąś jakiś, jakiś większy bagaż, natomiast powiedział mi, że bez sensu coś takiego robić, ponieważ będziemy tam podróżowali, będziemy, e, będziemy cały czas gdzieś podróżować, czy to samolotami, czy pociągami, więc nie ma, nie ma to większego sensu. Więc mam zamiar spakować się do dużego plecaka, którego wkrótce będę miał, więc te wszystkie rzeczy wpadną do jednego dużego plecaka, reszta rzeczy prawdopodobnie do małego plecaka. I co my tu mamy?
Przede wszystkim bardzo proste rzeczy. Starałem się też wybierać takie, takie ciuchy, które nie są e, moimi najlepszymi ciuchami, ponieważ w Indiach wolę sobie ich nie zniszczyć, więc mamy jedną koszulę, trzy t-shirty, dwie pary krótkich spodni, sześć par skarpetek i sześć par e, bielizny. Do tego ręcznik szybko schnący. Następnie mamy tutaj leki, więc zaopatrzyłem się w różnego rodzaju probiotyki, e, rzeczy na e, problemy żołądkowe, ponieważ jak wiemy, w Indiach różnie to może być. Tu mamy dwie pary butów, jedne to są klapki, drugie to są takie bardzo lekkie buty z Adidasa. Jest też parasol i guma do ćwiczeń, tak żeby trzymać formę. Kolejnymi takimi technicznymi rzeczami już są dodatkowa podstawka pod kijka do GoPro, żeby można było nagrywać materiały bez używania rąk. Mamy powerbank, dość mocny powerbank, który kilka razy naładuje telefon oraz iPada. Zasilacz, bardzo fajny, polecam akurat ten model z trzema końcówkami, więc nie trzeba dużo mieć tych zasilaczy. Słuchawki, e, torba na wszystkie rzeczy elektroniczne i to jest w ogóle super torba, ponieważ można ją zawiesić na ramieniu i wejdzie do niej cały sprzęt do nagrywania materiału wideo, więc w ten sposób będę się poruszał prawdopodobnie po mieście, jak będziemy gdzieś wychodzić na jakieś szybkie zwiady. I tam wszystko wejdzie. Wejdzie tam GoPro, powerbank, telefon, także mega, mega przydatna rzecz. Kolejną rzeczą jest plecak, którego przywiozłem z Hawajów. Już swoje wysłużył i prawdopodobnie jeszcze mi długo posłuży. Mamy tutaj też kłódkę, tak żeby można było ewentualnie zabezpieczyć swoje rzeczy w jakiejś szafce, jeżeli by nie było kłódki. Dodatkowo mamy okulary, przejściówki, chociaż z tego co wyczytałem, to w Indiach mamy przejściówki bardzo podobne jak w Polsce, więc to prawdopodobnie mi nie będzie potrzebne, ale na wszelki wypadek jest paszport i portfel. No i również do pracy komputer, iPad i telefon. I to tak naprawdę wszystko z rzeczy, które mam zamiar wziąć ze sobą. Pierwotnie myślałem, że wezmę tylko i wyłącznie iPada i będę, będę udowadniał, że można pracować tylko i wyłącznie z iPada. Natomiast jak, jak sobie to przekalkulowałem, to jednak stwierdziłem, że warto jednak wziąć komputer do takich bardziej wymagających zadań, które po prostu jestem w stanie wykonać szybciej. Robiłem testy i po około półtorej miesiąca do dwóch miesięcy korzystania z iPada mogę stwierdzić, że to jest fantastyczne narzędzie, natomiast na komputerze pracuje się szybciej. Po prostu pracuje się szybciej. Natomiast z takich plusów iPada jest to, że mogę go włożyć do plecaka i na przykład w jakiejś kawiarni bardzo szybko go rozłożyć. Nie ciąży mi to w żaden sposób, więc w środku dnia, będąc na przykład w środku miasta, jestem w stanie wejść do kawiarni i na przykład dwie godziny popracować na iPadzie wykonując swoje wszystkie zadania. Kolejną rzeczą, którą, do której się bardzo mocno przygotowywałem, to przez ostatnie tygodnie bardzo mocno starałem się usprawnić w mojej firmie proces komunikacyjny. Zainstalowałem kilka nowych aplikacji w całym zespole, dzięki którym o wiele lepiej się możemy komunikować, dzięki którym mam dokładne raportowanie, co się dzieje, każdy wie, co, każdy wie, co ma robić. Dzięki temu też um, ułatwi mi to całą podróż i na pewno zdejmie bardzo, bardzo duży taki bagaż stresu z moich barków um, właśnie, właśnie dzięki tym wszystkim rozwiązaniom, które wprowadzałem przez ostatni czas. Mm. I to chyba tyle z takich rzeczy, które biorę do Indii, o których, o których chciałem opowiedzieć. <clears throat> Możliwe jeszcze mogę jeszcze opowiedzieć, jaki mam plan. Mianowicie plan jest taki, że nie ma planu. E, nie ma planu, ponieważ e, wiem, jakie rzeczy chcę zobaczyć, ale nie wiem dokładnie jeszcze, w jakiej to kolejności będzie zrealizowane. Plan jest taki, żeby pojechać do New Delhi, następnie tam z naszą e, znajomą e, Depti e, usiąść i wymyślić nasz plan podróży. Depti to jest Hinduska, która mieszka w New Delhi, która jest również przewodniczką, więc nam na pewno też pokaże i oraz doradzi, w które miejsca warto się udać i w której kolejności, więc po prostu zrobimy sobie listę, zrobimy sobie timeline i po prostu będziemy potem krok po kroku wszystko realizować. I tak naprawdę tak ma zamiar przebiegać moje, e, moje kolejne kilkadziesiąt dni pod takim dużym em, motywem Business and Travel. To właśnie jest coś, co będziemy też pokazywać na YouTubie. Prawdopodobnie powstanie nowa playlista i wszystkie teraz kolejne materiały, które będą się ujawniać, będą się poja- będą się pojawiały w kontekście podróżowania, w kontekście samych Indii. Prawdopodobnie będzie tych materiałów znacznie więcej niż raz w tygodniu. Pewnie będzie co kilka dni nowa wrzutka. Nie będę poruszał takie tematy jak kultura indyjska, jak to wygląda na miejscu. Będę również pokazywał, w jaki sposób pracować zdalnie, z jakich narzędzi korzystam, z jakich technik korzystam do tego, żeby móc zarządzać całym biznesem z dowolnego miejsca na świecie. I, i tyle. I tyle. Będę też pokazywać, jak można w ciekawy sposób zagospodarować swój czas i po prostu zwiedzać świat i poznawać nowe kultury. I to chyba tyle z tego materiału wideo. Kolejny już będzie z New Delhi. Życzcie mi powodzenia na lot i do zobaczenia na drugim końcu świata. Cześć!